Pokażę Wam pokój Sofii i pokażę Wam, co chcemy zmienić w nim. To jest pokój Sofii, jest dosyć mały. Ma tutaj wbudowaną szafę, jak widzicie, ze szkłem, z lustrami, co jest dobre. I ma tutaj takie pierdoły, taki ścianę to jak się wchodzi. Jak widzicie, koło drzwi. Ma tutaj jakieś zabawki. Oczywiście się pozbędziemy tych zabawek, bo są jej niepotrzebne. Taki domek wyrasta już i za rok idzie do szkoły średniej, więc chcemy jej zmienić pokój na taki, wiadomo, bardziej dla dziewczynki większej. Ma takie białe firanki, które zostaną i tutaj ma też taką zasłonę, którą ma tutaj żaluzję taką i idzie ona w dół i w górę. Także ta żaluzja jest neutralna, także będzie pasować do każdego koloru, więc to zostanie. I ma tutaj dużo rzeczy takich, co chcemy właśnie poukładać jej. Ma jakieś tam kamyki fajne, dużo spinek. Wszystko jest tak narozwalane, dlatego chcę jej ładnie jakieś pojemniczki kupić, żeby mogła sobie poustawiać wszystko ładnie. I ma tutaj budzik. I tutaj ma grzejnik i ma miejsce na podwójne łóżko. W tej chwili ma łóżko w ten sposób ułożone, ale położymy jej łóżko w ten sposób. Jak się zmieści, chcemy biurko jej wstawić, ale będzie pewnie minimalne miejsce na biurko i żeby się zmieściło, ale bardzo ona chce, więc zobaczymy. I ma tutaj ładny żyrandol. Ten żyrandol zostanie jej, bo jest bardzo ładny. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Także ten zostanie już jej, bo nie trzeba jej zmieniać, ale tapetę jej zmienimy. Także jakiś rok albo dwa góra i pozbędziemy się tej tapety. I łóżko, jak widzicie, to ma takie tutaj. Ono ma takie diamenciki małe. Ale jej łóżko też się pozbędziemy, będzie miała podwójne. Bo jest już duża. Wstawimy jej podwójne łóżko i tapeta będzie zmieniona też. I to jest właśnie do jej nowego łóżka. Zobaczcie, ono jest takie ratan się nazywa, z typu ratan, takie drzewo jakby. I pomalowane na taką biel, bym powiedziała. Taki biały kolor. I to jest właśnie jej podstawa do łóżka. Kupimy jej podwójne łóżko, które będzie tutaj.
I muszę jej kupić, wiadomo, nowe pościele podwójne, jakiś fajny kolor, bardziej dla większej dziewczynki. I mam nadzieję, że jej się spodoba, więc tak wygląda w tej chwili jej pokój. I zrobimy jej całkowicie inaczej pokój. Jeszcze Wam zapomniałam pokazać jednej rzecz, to są ta szafa, jest dosyć duża, powiem Wam. Od góry do dołu, co też jest dobre. Tutaj są jej książki, wstawiliśmy jej tutaj na książki, na tej ścianie, co się otwiera, bo nawet nie widać. A ma tutaj właśnie wszystkie książki, co jest też dobre. Także to zostanie tutaj, ale są w Cassie książki, takie jak te. Pozbędziemy się i wrzucimy do innego pokoju, do Cassie pokoju, bo wszystkie rzeczy chcemy pozbyć się. W tej chwili i kupimy coś dla Cassie podobnego, tylko mniejszego na ścianę do Cassie pokoju. Po prostu trzeba to miejsce sobie jakoś naszykować pod spodem, pod łóżkiem. Ma kilka pojemników z różnymi zabawkami, więc dużo z nich wyrośnie, a kilka zostawimy jej. I będą szły do innego łóżka, bo to łóżko, co planuję jej kupić, to jest podwójne i będzie miało storage, czyli taką sekcję pod łóżkiem, gdzie można takie różne rzeczy chować. Także to coś jest dobre. Więc w tej chwili to jest jej pokój. I zobaczycie, jak będzie wyglądał po metamorfozie. Czyli mamy łóżko w tej chwili. Tak wygląda okno z firankami. W tej chwili to wygląda tak. I będziemy wszystko wyrzucać i zmieniać. Włącznie z tą tapetą, ale tapeta będzie zmieniona za 2 lata, myślę. Za 2 albo za rok. Także w tej chwili tak to wygląda. I pozbędziemy się tych książek, tylko Sofii będą. I tych też się pozbędziemy. Tak jak mówię, będzie wyglądał jej pokój całkowicie inaczej. Więc to jest pokój Sofii. Ok, na tym samym piętrze mamy pokój Cassie, albo to, co powinien być pokój Cassie. W tej chwili jest taka rupieciarnia, więc jest to dosyć mały pokój. Zacznijmy od tego. Jak widzicie, to jest pokój na pojedyncze łóżko. Więc łóżko zostanie takie, jakie jest, bo jest białe, więc jest neutralne. Do tego mamy tutaj na tej ścianie dwie szafki. Te szafki zostaną tak, jak jest, tylko może zmienimy dekorację, bo w tej chwili Tutaj jest jakiś jelonek i świeca i jakieś książki. Te książki były dekoracją w salonie, ale przez to, że Cassie jest za mała i by malowała te książki i świece, wkładała tam palce, więc musieliśmy przenieść je tutaj na razie. Więc ten stolik w salonie nie ma nic, jest goły i wesoły. Tutaj jest taki pojemniczek zwykły, druga półka i jakieś misie, więc te misie wymienimy na jakieś fajniejsze. Także te tutaj półki zostaną tak jak są. Może wstawimy tutaj tapetę. Tak jak w Sofii pokoju jest tapeta, tak jak tutaj bym chciała tapetę jakoś wstawić, żeby po prostu Cassie się pokoik podobał i nie był taki neutralny, tylko coś było, żeby chciała tutaj spać. Na tej ścianie mamy okno. Jak widzicie, to jest małe okno i ma tutaj grzejnik. Ten grzejnik odpada, więc muszę kogoś załatwić, żeby po prostu angielskie domy, jak widzicie, żeby go dobrze przymocował i sprawdzić, co tam jest. I mamy tutaj okno pojedyncze z taką żaluzją. Ta żaluzja zostanie, nic nie będziemy zmieniać, bo ona jest takiego materiału, jak widzicie tutaj, tak jakby materiałowego. Także ona nam posłuży na lata i jest fajna, zasłania fajnie okno. Lekka jest. Mam tutaj świecę taką, która była też na dole w salonie, ale Cassie ją upuściła i złamała, więc musiałam ją przenieść, bo była dosyć droga, więc ona tutaj na razie zostanie, a potem zmienimy i tutaj wstawimy coś innego dla niej. Ma też tutaj budzik w kształcie króliczka. Nie jest podłączony ten budzik, ale jak podłączymy go, to jest taki jasny róż, to Wam pokażę. I mamy tutaj wazon z takimi kwiatkami, które są na wieki. Nie trzeba ich zmieniać, one wyschnięte są. Po prostu tak wyglądają przez cały czas. Więc to było w salonie na stoliku chyba. Ale tak jak mówię, Cassie jest bardzo mała, ma 3 latka i psuła to. Więc musiałam to przenieść, więc tutaj może jakieś misie ustawimy. Cassie ma też widok z jej pokoju na ogródek. I jak widzicie, mamy tutaj ogródek z góry, to Wam pokażę. Tutaj mamy róże i tam mamy po boku róże, ale one rozrosną się i będę chciała cały rząd tych róż. Trampolinę, pozbędziemy się trampoliny, bo na razie są dzieci małe, więc używają, ale potem pozbędziemy się trampoliny, żeby była nasza zielona trawka wszędzie. Ostatnio właściwie kupiłam coś do trawy, żeby jeszcze ładniejsza była. Także zobaczymy, czy to zadziała, coś niemieckiego. Mamy tutaj nasz schowek na różne rzeczy ogrodowe i ten schowek przemieszczę, gdzie jest trampolina, to tam będzie.
Więc to by było na tyle o ogródku. Wracając do jej pokoju, mamy tutaj niezły syf. Mamy tutaj, to są wszystko książki Sofii i różne pierdoły na ciasta, bo nie używamy tak, że naprawdę z tego pokoju zrobiła się rupieciarnia. Więc to jest następna półka i mamy tutaj też biurko i krzesło. I jakieś tam poduszki, książki i więcej książek i tutaj już nie ma nic za drzwiami. Plan jest, że za drzwiami na tej ścianie właśnie wstawimy taką półkę na książki dla Cassie, podobną co Sofia ma w pokoju. Więc to zamówię półkę na książki tylko dla Cassie. Biurko, nie wiem, czy zostanie tutaj, czy te biurko zostanie przeniesione do Sofii pokoju, jeżeli się zmieści. Zależy, co się zmieści w Sofii pokoju. Ta półka tutaj zostanie, ale w tej chwili są taki domek zimowy jest na świece i choinki, więc to się schowa. Mamy taką roślinkę tutaj, więc ta roślinka prawdopodobnie zostanie sobie tutaj jak jest. I ta półka ma takie książki dekoracyjne i też takie jakieś niepotrzebne rzeczy, więc rzeczy na tej półce się zmienią, ale ta półka nasza zostanie tak jak jest teraz. Także jest tutaj półka na jakieś książki albo mazaki. Tutaj mamy wazon z kuchni. Ten wazon, zawsze mam ten wazon jak w kwietniu w salonie, w kuchni, bo jest taki pokaźny. I ten wazon przypomina mi wiosnę bardzo, więc zawsze sobie trzymam go w stole, bo jest bardzo duży i stół jest duży, więc jeżeli mam taki mały wazon, to wszystko się gubi na tym stole, nie wygląda za fajnie. Także to jest wazon do kuchni. Mamy też tutaj lampę i ta lampa chyba zostanie, tylko może przeniosę ją gdzie indziej w innym miejscu. Mamy następną lampę z innego światła, więc tej się pozbędę. I tutaj mamy <laughs> Cassie, taki jakiś zrobiła niezły burdelik, więc pozbędziemy się tego. I może będzie tutaj taki stolik. Na tym biurku będzie coś z mazakami, jakimiś kartkami pod spodem, blok, żeby Cassie mogła sobie malować. Jeżeli chodzi o krzesło, to krzesło zdecydowanie będę musiała zmienić, bo to jest tragiczne. Po prostu ono jest takie bardzo wonky, że jest bardzo <laughs> takie trzęsące się, że tyle, że stoi. Więc krzesło zdecydowanie zmienimy na jakieś fajne. Mamy tutaj poduszki, ale to wszystko pozbędziemy się pod spodem oczywiście. Mamy tutaj dużo książek, więc półka się zdecydowanie przyda. Tego się wszystkiego pozbędziemy. W tej chwili tylko wrzucamy tutaj różne rzeczy, które są nam niepotrzebne.
I nikt tutaj praktycznie nie śpi. Jakieś poduszki. Jeżeli chodzi o łóżko, łóżko zostanie tak jak mówiłam i co zrobimy, to kupimy jej fajne nowe pościele i te pościele z jakimś fajnym wzorem dla dzieci, żeby jej się bardzo podobało, żeby chciała tutaj spać. Jeżeli chodzi o światło, to to światło zostanie tak jak jest. Nic tutaj się bardzo nie zmieni. Tak ono wygląda, jak jest włączone. Ma taki odcień, jest dosyć ciemne, ale mamy lepsze żarówki, żeby po prostu było jaśniej, jeżeli dzieci muszą czytać książki. Więc światło zostanie jak jest, tylko zmieni się pościel i wygląd tutaj. Jeżeli chodzi o tą stronę, to mamy w tej chwili takie półeczkę taką koło naszego łóżka, która wiadomo mieści się jakaś taka światło albo lampka nocna. Więc to zostanie prawdopodobnie tak jak jest, bez zmian, tylko trzeba ją podłączyć, bo tutaj się nie łączy do tego gniazdka, więc musimy zobaczyć, jak ją podłączymy, albo przerzucimy ją na tamtą ścianę. Więc zobaczymy, ale to w tej chwili jest Cassie pokój, którego nie używa, więc musimy go całkowicie zmienić, żeby zaczęła go używać i to by było na tyle. Ok, jeżeli chodzi o nasz ogród, to mam piękną różę tutaj. Już ma 3 lata. Ma piękne kwiaty i pachnie ślicznie jak dzika róża. Ok, to jest ostatni raz, jak widzicie, mój ogródek taki pusty. W sensie, że po tej stronie nie ma nic. Także to się już niedługo zmieni. Będziemy tutaj wsadzać wzdłuż do samego płotu, do końca. Mój nowy zakup, jakie są piękne. Te chryzantemy są białe. Także nie wiem, co to za odmiana, jest bardzo fajna. I będą szły i rozrastały się właśnie tam po bokach. Może będzie tak, że wstawimy tutaj nowe płytki i stół przesuniemy tutaj może, albo zobaczymy i jacuzzi wstawimy w przyszłości tam, jak dzieci podrosną. Więc tak będą one wyglądały po wsadzeniu. Wyglądają bardzo ładnie. Taki kolor i odmiana jest bardzo fajna. I jest ich, będę wsadziła je tak pod płotem 3, żeby coś tutaj było. Miałam różowy kupować, ale chyba białe, delikatne będą najładniejsze. I tutaj w przyszłości się pozbędziemy tej trampoliny. Pod płotem tam będą róże całym rzędem. A to takie jednoroczne kwiaty. Mamy dwie róże. Powiem Wam, że ta w końcu zdrowo nam rośnie. Rozrasta się, jest dużo nowych pąków, jak widzicie. I tutaj ta jest pnąca, będzie pnęła się cały do góry. Także mamy tutaj grilla. Także tu jest tak, mamy stół, ale powiem Wam, że zmienimy tutaj stół i będziemy robić płytki tutaj, nowisieńkie, chyba w następnym roku. Także tutaj jestem zadowolona, jak to wygląda. Z tej strony taki Ogródek przypomina mi, pokażę Wam z drugiej strony. Przypomina mi taki cottage feel. No dobra, pokażę Wam. To są moje róże, tak jak mówię, rozsadzę i będą całym rzędem szły. I tak wygląda ogródek z tej strony. Będą to ładne kwiatki. Powiem Wam, takie kwiaty, jak inwestujecie, to nie trzeba co roku stawiać, to są najlepsze. Okej, co do kuchni, właściwie korytarza tutaj, to nic się nie zmieni. Mamy tutaj tapetę, jak widzicie. Chyba widzieliście ten filmik, jak mieliśmy tą tapetę z takimi złotymi ptaszkami. To jest takie drzewa. I to wszystko zostanie tak jak jest. Tutaj nie mamy żadnych planów, ale właśnie przyszła dostawa. Jeszcze większa niż ta poprzednia <laughs> dla kota. Tym razem to jest dostawa nasza do domu. To jest stół, właściwie replacement, czyli takie przywieźli nam, dostarczyli nam następny stół, bo ten pierwszy, nie wiem czy widzieliście w poprzednim filmiku, ten pierwszy stół był krzywy, nie złączał się, więc wysłali nam następny, ale długo czekaliśmy na niego, bo był robiony od podstaw. To jest porządny stół, drewniany, z lepszego drewna, ale Tony będzie go otwierał dzisiaj, ustawiał. Cassie ogląda bajki. Tutaj w salonie też mamy kilka planów do zmiany, ale o tym zaraz. I zobaczcie, nie wiem, czy nie jest uszkodzony, bo tak wygląda trochę podejrzany. Mam nadzieję, że nie jest uszkodzony i nic z nim nic się nie będzie działo, bo będziemy musieli znowu to zgłosić, ale otworzymy i mam nadzieję, że będzie ok. Więc dzisiaj był dostarczony. Było kilka odcieni tego stoła. Nasz jest trochę taki szarawy, a ten pisze, że jest czarny. Więc zobaczymy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie niespodzianek. Tutaj w korytarzu na razie nie ma, planujemy żadnych zmian. Więc tutaj mamy lustro. To jest korytarz oprócz. Tutaj naszego żyrandola zmienimy, bo to mi się nie podoba. Tutaj takie ostre światło, więc pozbędziemy się tego i zmienimy tutaj światło. Na razie to wszystko tutaj zostanie bez zmian. Powiem Wam, że może za rok zmienimy podłogę i ta podłoga będzie taka jak tutaj w kuchni. Żeby po prostu była łatwiejsza do czyszczenia, tym bardziej, że mamy kota teraz. A wiadomo, że dywany się bardzo brudzą, więc to zostanie jak jest. W łazience, to jest łazienka na dole. Nic tutaj bardzo nie ma, więc tutaj zostaje wszystko bez zmian. Może się kiedyś pozbędziemy tego. Tutaj mamy kran i lustro, więc to na razie to zostanie. Cassie nocnik, ale już go nie używa, więc pozbędziemy się tego, że będzie więcej miejsca. I może właśnie inną tutaj wstawię szafkę, bo dobrze jest schować kilka rzeczy, także fajnie jest takie zapasowe rzeczy, pasty, płyny sobie schować, także jest ok, ale coś tutaj muszę z tym zrobić, ale poza tym wszystko zostaje, bo to jest mała toaleta, aby taka, żeby się załatwić.
I ma tutaj światło. Także to wszystko zostanie jak jest. Jeżeli chodzi o salon, to tak on wygląda w tej chwili, światło tutaj. Te światło mi się nie podoba, więc te światło zdecydowanie ten karnisz wymienię. I on będzie miał taki akcent takiego złota, jak te ptaki w korytarzu, więc to zmienimy. Mamy sofę, ale mamy dorastające nadal dzieci, tak jak tego szkodnika, więc te sofy zostaną, bo one bardzo brudzą się. I tę sofę akurat wypraliśmy. Zapłaciliśmy i wypraliśmy ją i naprawdę wyczyścili ją dobrze, więc posłuży nam trochę, jak dzieci podrosną, to wtedy zamienimy tą sofę. Zmienimy sobie też na narożną, ale inną. Tutaj tapety nowe i te tapety zostaną tak, jak zostaną. Tylko chcieliśmy takie złote tutaj dwa wsadzić tutaj, wstawić, ale niestety nie ma.
Lustra.
Tutaj nowy telewizor, więc zostanie jak zostanie i zrobiliśmy właśnie nowy kominek, który jest taki bardziej nowoczesny, także to zostanie jak zostanie. Tutaj jest, jak Cassie wyrośnie, to pozbędziemy się tej kuchni. Mamy trochę takie łóżeczko dla kota tutaj i mamy drapaka dla kota i zabawkę <laughs> tunel dla kota, bo jest rozpieszczony. Trochę zabawek Cassie. Tak jak mówię, jak wyrośnie, to pozbędziemy się tego w tej chwili. O, i kot. Mamy kota też. Jak pozbędziemy się kota, to trochę potrwa. Więc tutaj raczej nic się nie zmieni. Jeżeli chodzi o stolik, to stolik właśnie zostajemy tak, jak jest. Będziemy mieli tutaj bardziej dekoracyjne książki i jakąś wazę, jak Cassie podrośnie trochę, bo na razie by wszystko zniszczyła. I jakieś fajne świece. Przechodząc do... To jest nasz korytarz. Z dołu, jak widzicie, podłogi, tak jak mówiłam, zmienimy tutaj w przyszłości. I jeżeli chodzi o kuchnię, to tutaj mamy już nowy żyrandol, który będzie posłuży nam, bo jest bardzo ładny. Powiem wam, że jestem bardzo zadowolona z niego. Także to zostanie jak było. I mamy nasz stół. Nasz stół, tak jak mówiłam, był nierówny. Jak widzicie tutaj po prostu się nie złącza, więc będziemy musieli, wymienili go nam w końcu, więc jestem zadowolona z tego powodu. Także zmienimy stół i mam nadzieję, że już zostanie na stałe. Tutaj mamy szafkę. Właśnie sprzątnęłam ciuchy, to są czyste ubrania, bo zaczęło padać. Jak to w Anglii. Ale nie mogę narzekać, bo jest naprawdę ciepło ostatnio. Więc mamy tutaj maszynę do popcornu. Więc ona zostanie tak, jak zostanie tutaj, albo jak nam się dzieciom znudzi, to będziemy mieli tę orchideę wstawimy, żeby ładniej wyglądało.
I tutaj mamy kaloryfer i mamy lustro, <laughs> zegarek, który tak sobie mi się podoba. Chciałabym taką inną wersję tego lustra kupić. Także zmienimy to lustro. Ten zegarek będzie zmieniony zdecydowanie na inny. I tutaj mamy dla kota rezydencję kota, którą zakupiliśmy ostatnio. Także ten kot to ma dobrze. Jest mały, ale powiem Wam, już nie chciałam kupić małe rzeczy, żeby wyrastał i żeby trzeba było kupić nowe, więc zakupiłam taką wielką <laughs> rezydencję dla kota. Z hamakiem, jak widzicie. Milutką i puszystą. Nawet dwa koty by się tutaj zmieściły, albo i trzy. Już lepiej temu kotowi nie będzie. Więc mamy to właśnie dla kotka. Ma tu jakieś zabawki, myszki, jak widzicie. I miseczki nowe kupiliśmy takie, jak wam pokazywałam w poprzednim filmiku. I matę, żeby się nie brudziło. Ale nadal się brudzi, ale to normalka, więc raczej tutaj zmian nie będzie. Powiem Wam, że fajnie jest, bo jest za drzwiami i jak się wchodzi, to tak naprawdę nie widać, że ta wielka rezydencja jest i zastawia nam kuchnię, więc jest ok. Tutaj mamy kwiata, który też zostanie, tutaj nic się bardzo nie zmieni. Mamy tutaj naszą kuchnię, ona jest biała. Nic się nie zmieni oprócz tego, że będzie tam toster stał, bo w tej chwili mamy taki właśnie czajnik z tej lepszej firmy i wstawię tutaj tostera z tej samej firmy, biały, będzie taki kremowy bardziej. Tutaj mamy książkę kucharską, więc tutaj zostanie to jak zostanie. Tutaj mamy maszynę do kawy. To też zostanie ta maszyna. Powiem Wam, że bardzo kawy nie piję, ona jest zakurzona. Stoi sobie po prostu dla dekoracji. Mamy główne okno. Moja koleżanka kupiła mi właśnie piękną orchideę. Zobaczcie, taki ma śliczny kolorek fioletowy. Bardzo fajna i zdrowa. I tutaj mamy taką świecę i coś do dekoracji. Także tak wygląda ten stół. Ok, nasz stół już wyjęty jest tutaj z tego i będziemy go rozpakowywać i zamieniać je. Tak czy nie, kocie? Zamieniamy go i mamy nadzieję, że będzie równy tym razem. Zaraz będzie się działo. Mam nadzieję, że będzie dobry kolor, ten sam. I mi drugi raz <laughs> nie schrzanią tego, no ale zobaczymy. I mały nasz stół jest naprawdę ładny. Trochę jaśniejszy chyba jest od tamtego, bo one są ręcznie robione. Ale 100% zadowolona. Dwa stoły teraz. Jeden, drugi. Ale ten jest dużo lepszy, zadowoleni jesteśmy, bo jest jako jedno, nie jest przepołowiony na dwa, czyli widać z jednej części drzewa wycięli to. Jest okrągły bez połówek, które nam się właśnie w tamtym nie łączyły. Także jesteśmy zadowoleni. Cassie nam posprząta. I to by było na tyle w tym filmiku. Na razie, do następnego filmiku. Pa!